I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co udało mi się upolować i zakupić w okresie tak chyba ponad miesiąc, coś tak mi się wydaje. I tutaj będą zarówno kosmetyki, pielęgnacje, jak i, no, jak i ubrania. I zanim zaczniemy, to właśnie chciałam Was jeszcze gorąco zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Będzie mi bardzo miło. I do zostawienia komentarza, bo ja też bardzo uwielbiam, tak jak mówiłam, czytać Wasze komentarze i do uderzenia w dzwoneczek, żebyście byli ze mną na bieżąco, bo jak zasubskrybujecie, to YouTube po prostu nie będzie Wam pokazywał tego, że ja na przykład na bieżąco wrzucam jakieś filmy, więc zapraszam Was serdecznie. No i co? I może zaczynamy, nie? Bo czas goni. Okej, dobra, to lecimy może najpierw z T K Maxxem. I tak, w T K Maxxie może zacznę od y, takich y, rzeczy do domu. I udało mi się kupić bardzo fajne takie, mm, to są patyczki aromaterapii. Tak wyglądają. I to są z naturalnych olejków i to jest olejek eukaliptusowy i limonka. Bardzo fajny produkt. Ja mam już jedne postawione na oknie, a to wzięłam sobie dwa opakowania, bo to kosztowało siedem euro. Będę Wam mówiła yy, ceny, które pamiętam, a które niestety nie mam paragonów, no to przepraszam Was serdecznie. No to tak, to takie właśnie fajne patyczki aromaterapeutyczne na jesień. Ja lubię takie rzeczy. To dwa razy mi się udało kupić. Później do pielęgnacji, zobaczcie jaka butla. Olbrzymia. I to jest litr i wiecie co to jest? Aromaterapii i to jest olejek do masażu ciała, ale ja sobie pomyślałam, że będę go używać jako olejek po kąpieli, do wcierania, do nawilżania i do pielęgnacji ciała. Tu mamy litr i on kosztował, była cena siedemdziesiąt euro. Tyle bym nigdy w życiu nie dała, a ja go kupiłam za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. No to wychodzi osiemdziesiąt złotych na polskie za litr takiego dobrego olejku i to jest aromaterapii. I to jest właśnie masaż oil, to jest taka specjalna jakaś edycja, mi się wydaje, właśnie, bo tutaj jest bez żadnych parabenów i produkt naturalny. Tak. Mhm. Słodkie migdały, olej, perfumy i tyle. No i bardzo fajnie udało mi. Pierwszy raz mi się w ogóle w T K Maxxie udało kupić taki wielki olej do, wiecie, do masażu, w ogóle do pielęgnacji ciała. No to jest mega, kurczę.
Następną rzeczą będzie y, też taka wielka butla litrowa. Zobaczcie, jaki to jest mega. Ja się zawsze czaję przy takich y, tam produktach do pielęgnacji, ale przeważnie mają mydła i jakoś to mnie po prostu, wiecie, a ten żel y, pod prysznic to jest y, żel w postaci olejku i tutaj mamy drzewo sandałowe, a drzewo sandałowe, arganowy olejek i olej z kokosa. Bardzo fajny, duży produkt litrowy i powiem Wam, że to jest produkt francuski i on kosztował dziewięć euro. No to cena bardzo fajna. Jak za taki produkt litrowy. Mam nadzieję, że się dobrze spisze, bo jak to jest olejek pod prysznic, to będzie fajnie mi nawilżał moją skórę. Ok, następną rzeczą, jak już lecimy z T K Maxxa, to tak, pokażę Wam najpierw pudełko. Jest to taka lampa, wiecie co? Ja szukałam lampy takiej fajnej, bo ja ogólnie ją y, kupiłam z zamiarem, y, że ją zawiozę sobie do Polski, do domu rodzinnego i wiecie co? Y, udało mi się. Już polowałam, polowałam na, y, zwracam uwagę na różne te lampy, a ta jakoś mi y, wpadła w oko, bo ona ma dodatek metalu, tutaj jest y, drzewo i jeszcze tutaj jest taki jakby beton czy coś takiego. Tak mi się wydaje. Tak. I wiecie co, ta lampa kosztowała dwadzieścia trzy euro. No to tak Wam pokazuję, że się prezentuje tak, bo tutaj jest żarówka, a Wam pokażę, jak wygląda na żywo. Tylko że nie mam do środka żarówki, bo jeszcze nie zakupiłam. Zobaczcie, jaka piękna. No jest cudowna, po prostu tak mnie jakoś zachwycił yy, no wykonanie, taki design tego, że naprawdę taki yy, skandynawski, coś takiego prostego, ale takie ma coś w sobie ta lampa. No tak mi się podoba i tutaj wiecie, jest normalnie na yy, ten, yy, do wtyczki po prostu. Bardzo mi się to yy, podoba. Piękna jest ta lampa. Już się mogę doczekać, kiedy kupię do niej żarówkę i wkręcę i sobie odpalę w Polsce. Piękne to jest. Okej, to takie coś, w perełki w T K Maxxie, wiecie, zawsze można znaleźć, tylko trzeba cierpliwie szukać. No dobra, co tu jeszcze, kochani, mam? To, to by był T K Maxx. Okej, później zamówiłam sobie, dawałam na Instastory na, na Instagramie, zamówiłam sobie takie kosmetyki, chciałam coś takiego z Polski do pielęgnacji, z naturalnych. Mamy tego, wiecie, pełno na rynku, ale jakoś nigdy nie słyszałam na temat kosmetyków z firmy Apis. Tutaj mam trzy produkty i to jest naturalna, to są kosmetyki polskie, naturalne i je można tylko kupić przez internet lub yy, w salonach kosmetycznych. I ja sobie zamówiłam, no tak jak to ja, yy, olejek do ciała witalizujący. Później sobie zamówiłam egzotyczny olejek też witalizujący, taki tropikalny i jeszcze rozświetlający balsam do ciała. I to są takie trzy produkty. No i tak jak mówiłam, ja sobie je zamówiłam właśnie, przyszły z Polski, przesyłka masakrycznie droga, chyba siedemdziesiąt złotych zapłaciłam. No powiem Wam, że to jest, kurde, trochę dużo. Powiem Wam, za trzy produkty to jest jednak dużo. To jest pielęgnacja. Następne może Wam pokażę. O, byłam w Superdrugu i chciałam kupić tą maseczkę do oczyszczania. Tutaj mamy węgiel aktywny i bambo. Taka maseczka ją polecała Anitka z kanału Ani Ani. Pozdrawiam serdecznie, kochana. No i udało mi się ją właśnie kupić. Tu jest napisane, że do wszystkich rodzajów cery. Bardzo fajnie, bo ja mam cerę bardzo wrażliwą, to wiecie. I był, to ona była w promocji, pięć euro zapłaciłam i y, kupiłam sobie też ten balsam Vaseline. On ma takie drobinki żelowe, jakby coś takiego, o widzicie, z Vaseline firmy i on jest bardzo fajnie, bardzo mocno nawilżający i ja już go kiedyś miałam, ja wiem, że pierwszy raz kupiłam go z polecenia Ani, Ani z kanału Dekretka jeden. Też pozdrawiam serdecznie, ale pewnie Ania mnie nie ogląda, ale nieważne. Więc bardzo polecam, bo bardzo fajnie, dobrze nawilża, a te produkty z Vaseline są bardzo fajne. Będzie więc pielęgnacja. No i co tam jeszcze? Dobra, jak już lecimy z kosmetykami, no to lecimy torba Avon. I z Avonu to tak zawsze, wiecie, tradycyjnie. Yy, zawsze do pracy zamawiam, jakie, obojętnie jak są jakieś perfumy zawsze w promocji, to ja zakupuję, jak są tanie, to zawsze biorę i wzięłam sobie dwa opakowania. Są to takie perfumy Mermerzi Black, nie wiem co to jest ogólnie, ale zapach jest fajnie, fajny, taki ciężki. Ja lubię ten zapach, taki ciężki, taki jakby kadzidłowy, coś takiego, no takie mam skojarzenia. I wiecie co, zamówiłam sobie dwa opakowania, już ten używam do pracy, no i drugi też będzie do pracy, bo to takie, wiecie, na co dzień taniutkie, to to. No i co ja jeszcze zamówiłam? Wyjmę już z torby. Aha, dwa kremy do rąk, bo wiecie, jak to pielęgnacja musi być, jak... Yy, I mamy tak, jeden mamy kremik yy, do suchej skóry dłoni, jeden jest z masłem, nie, z masłem kakaowym, sorki, a drugi mamy z, z olejkiem kokosowym. Ja lubię te kremiki, one mają siedemdziesiąt pięć mililitrów i te bardzo polecam, bo one są bardzo fajne, nawilżające. Tego jeszcze nigdy nie miałam, ale wypróbuję, więc na pewno z olejkiem kokosowym to będzie coś fajnego, bardzo dobrze nawilżającego.
I udało mi się kupić, wiecie co, takie serum New Clinical. O, tak się prezentuje. I to jest takie serum z zero przecinek jeden procent czystym retinolem. Zobaczymy, jak to będzie się s-, y, sprawowało. I tutaj mam napisane profesjonalne serum przeciwzmarszczkowe z czystym retinolem. Ja powiem Wam, że właśnie szukam takich produktów, bo tak jak mówiłam, moją zmorą zawsze są te bruzdy, yy, wstrętne na czole, no ale nic nie poradzę. Może kiedyś coś, nie wiem, waham się, myślę na ten temat, ale nie wiem, boję się trochę. Wiecie, o co mi chodzi, ingerencja w skórę. Yy, I tutaj sobie właśnie, y, zamówiłam takie serum i ono jest, o, tak się prezentuje, jest taka w pompeczce. Będę testować, nie? Będę testować, jak będzie mi się coś dobrze, y, stosować, to będę Wam się na pew-, będę Wam na pewno wszystko mówić na ten temat. No i co ja mam jeszcze dla Was, kochani moi? Co ja jeszcze upolowałam? Aha, upolowałam, znaczy upolowałam, zobaczyłam u Ani y, żelazko, y, zapomniałam link na Instagramie, ale y, też widziałam u Karolinki z kanału Brave Wave, pozdrawiam serdecznie, y, torbę z Zary. Jest to torba skórzana i wiecie co? Pomyślałam sobie, że sobie zakupię taką torbę, ponieważ y, taką ciężką pracę, jaką ja wykonuję, to nie będę sobie żałować. Kupuję sobie, wiem, że taki produkt będzie na lata. No i y, już chodzę, teraz w weekend ją miałam, w sobotę i w niedzielę, jestem z niej bardzo zadowolona, pakowna, bardzo fajna, wygodna i tak się prezentuje torba. Tutaj Wam otworzę, jest na magnes. I tutaj w środku ma dwie przegródki, dwie kieszonki i tutaj jeszcze jest taka, o, przegródka jedna. O, taka przegródka. No i tak jak mówiłam, torba jest skórzana, bardzo fajny kolor. Długość to jest taka, wiecie, jak założę, to tak, tak się prezentuje. O, coś takiego. Krótka, nie za długa, ale bardzo fajnie wygląda do różnych stylóweczek i bardzo ładnie wykonana. Torba była w normalnej cenie, torba jest dość droga, bo chyba kosztuje siedemdziesiąt euro. To jest trzysta dwadzieścia złotych. Nie jest tania, ale tak jak mówiłam, zrobiłam sobie prezent na moje urodziny. No i co tam jeszcze? Aha, kochani, jeszcze mam, tak jak mówiłam, ciuchy.
I mam tutaj tego mojego, w poprzednich y, stylówkach jesiennych widzie, widziałyście, ja sobie zakupiłam tego misia. Tak się prezentuje. Z dużymi kieszeniami, już go miałyście okazję zobaczyć w stylówkach jesiennych. Więc ja sobie tego miśka zakupiłam z H M u, jestem bardzo zadowolona, też cały czas w nim biegam, bo jest bardzo fajny, ciepły, nie grzeje się człowiek w nim, taki przede wszystkim jest lekki, bardzo Wam serdecznie polecam. I ja go kupiłam online, bo u nas w sklepach tego nie było stacjonarnie, aż byłam bardzo zdziwiona, nie wiem dlaczego. No i tak się prezentuje. I jeszcze jedna rzecz. Mam, też już Wam pokazywałam w niezbędnikach jesiennych chyba, pokazywałam Wam kurtkę. I jest to kurtka damska z regaty, tak jak mówiłam, tutaj ma znaczek. I kurtkę właśnie kupiłam na sezon jesienno-zimowy, tak jak mówiłam, że u nas jest właśnie deszcze się zaczną, a ja nie miałam żadnej dobrej kurtki takiej przeciwdeszczowej i się w nią zaopatrzyłam i jestem mega zadowolona. Ja ją kupiłam w T K Maxxie. Bardzo fajna, taka zgrabniutka jest. Damska, fajna kurteczka. Kaptur ma bardzo duży. O, zobaczcie sobie. No i warto mieć takie coś, kochane, kochane, bo nie wiem jak tam w Polsce, nie? Ale tutaj, wiecie, słońce pięknie świeci. Wychodzicie gdzieś i przywali deszcz. No i co? Nie mamy wtedy parasolki, a zresztą tutaj przy tych wiatrach to wiecie, parasolka na jedną, minu- jedną minutę starcza. Więc wiecie, zakupiłam też tą kurteczkę. Myślę, że takie y, potrzebne te wszystkie produkty. I coś jeszcze chyba y, zaraz zerknę. A, kochani, mam. Jeszcze mam dla Was, y, znalazłam w, w jakim sklepie? W Aldiku znalazłam bardzo fajną pościel. Zobaczcie, jak się fajnie prezentuje. Ona jest dwustronna. Jedna strona jest w takie koła, taka żółto-pomarańczowa, no taka pomarańczowa, a druga strona jest szara. O, tak, tak się prezentuje. Tutaj mam w takim worku. I tutaj, wiecie, są dwie, na dwie poduchy, tak możecie sobie zobaczyć, jak fajnie wygląda. No i tutaj mamy w takim właśnie woreczku, fajnie bardzo spakowana pościel, dwie poduchy i, i poszewka na pościel. Bardzo fajny też. Ja Wam powiem, że właśnie w Aldiku, bo przeważnie kupuję pościel w Primarku, ale w Aldiku jak mi się uda w jakiejś nieraz dobrej cenie znaleźć, przeważnie prześcieradła kupuję w Aldiku, ale akurat pościel mi się udało znaleźć, więc ją zakupiłam i pewnie przepiorę ją i ją dzisiaj, w, znaczy w tym tygodniu na pewno chciałabym ją zało- założyć, bo jest bardzo fajna, taka, taka inna po prostu, o.
No dobra, no to by było wszystko, tyle produktów. Nie wiem, czy jest tego dużo, czy mało, ale tak z pielęgnacji jest trochę tego, no bo wiecie, trzeba się, yy, wiecie, balsamować, trzeba używać fajnej pielęgnacji, żeby ta skóra już yy, dostała trochę takiego większego kopa, no bo wiecie, jesień jest, no to trzeba troszkę więcej tej pielęgnacji używać. Też mam yy, dwa peelingi chyba mi tylko zostały, czy jeden nawet. Peeling do ciała muszę zużyć. No i olejki, nie? Tak jak mówiłam, lubię bardzo, bo fajnie nawilżają skórę. No i co? I to na tyle. Chyba teraz już chyba niedługo będzie trzeba nagrywać kalendarze, nie? Adwentowe, bo widziałam, że dziewczyny nagrywają. Mam nadzieję, że uda mi się zakupić mój ulubiony, który pokazywałam też właśnie w tamtym roku. Mam nadzieję, że go kupię. Trzymajcie kciuki za mnie, żebym kupiła. No i co tam? I to wszystko chyba. Dajcie znać, czy coś Wam wpadło w oko, czy coś Wam się podobało z tych zakupów. No ja jestem zachwycona z lampy najbardziej, bardzo mi się podoba, piękna jest. No i yy, a tak to to torba, no i pielęgnacja, kosmetyki jak kosmetyki, nie? Ale lubię takie fajne perełki zawsze wyszperać. No i kurtka jest fajna, ta z regaty przeciwdeszczowa. Yy, jeżeli chodzi o T K Maxx, to lubię zawsze takie perełki znaleźć. No dobra, no to to by było na tyle. Yy, dajcie kciuka w górę lub w dół, subskrybujcie, zapraszam Was serdecznie do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Yy, kto nie jest, kto nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, no i co? I dajcie znać, co u Was w ogóle, co porabiacie, jak tam przygotowania do świąt, nie? Bo już niedługo, już za osiemdziesiąt tam chyba dni wypadają święta, a ja się modlę, wiecie co, żebym mogła stąd wylecieć, bo nie wyobrażam sobie tutaj zostania na święta. I trzymajcie kciuki, żeby nie zrobili takiego lockdownu, żebyśmy nie mogli wylecieć, bo ja się chyba załamę, bo po prostu ja kocham święta w domu rodzinnym. No i na tyle. I No i co? I będę teraz szukała kalendarza adwentowego, no i Wam nagram, oczywiście jak się uda. No to co tam? To trzymajcie się i dziękuję, że ze mną byliście i do następnego. Pa!